Siemano mordy, z tej strony Kubuś. Tak na samym początku e, przypominam o wpisaniu kodu w sklepie D T myślnik KubuSs. Zobaczcie też, czy wam nie wygasnął i zostawieniu suba z dzwoneczkiem, bo z okazji pięciuset subów będę robił Q and A, także bądźcie na bieżąco i wbijajcie na Discorda, gdzie wszystko się dzieje tak naprawdę. Yy, odcinek jest krótki, bo chciałem was tylko poinformować, że opuściłem klan Shadow, który sam założyłem, ale aktualnie prowadzić klan Shadow będzie Dorek, najprawdopodobniej, ale nie jestem pewien. Wiem, że parę osób też opuściło. A, no i pewnie będziecie się pytać w komentarzach, czemu opuściłem, to wam od razu odpowiem. Opuściłem dlatego, że prowadzenie teamu jest trudne. Nie robiłem żadnych sparingów, ani nic, nie miałem po prostu też na to czasu wszystkiego. Na to wszystko czasu. Yy, co jeszcze? No i po prostu w teamie było dużo osób, które mają jednak dwanaście lat, a nie trzynaście, także jeżeli bym ich wywalił, to większość osób też by opuściła, bo to nie miałoby sensu, bo na przykład powiedzmy ten jest kolegą Tegi, więc wiadomo, każdy z ziomkiem pójdzie najprawdopodobniej. No i w sumie to chyba tyle. Ja dziękuję wszystkim z klanu, klanu Shadow za to, że byli w tym klanie, za to, że grali ze mną. No dziękuję im za wszystko. Wam też, mordy, dziękuję za to, że jesteście, że mnie wspieracie. I jeżeli będę szukał klanu, to was poinformuję i będę szukał jedynie klanu albo teamu yy, konsolowców, także, bo ciężko się gra na P C T, ale z wszystkimi z klanu Shadow mogę grać na streamach czy coś takiego, bo są moimi przyjaciółmi, przynajmniej z mojej strony są przyjaciółmi, bo wszyscy byli dla mnie ok, więc to jest dosyć krótki odcinek. Yy, dzięki mordy, że jesteście, właśnie jest już około sześćdziesięciu wspierających w sklepie, także lecimy po okrągłe sto, a ja się z wami żegnam, dziękuję za odcinek i trzymajcie się. To odcinek jest od dziesiątej, no to jeżeli ktoś jest śniadanie, to smacznego. Możecie napisać, że dotrwaliście do końca. Siema.